Mamy takie zadanie na dowód. Udowodnij, że dla każdej liczby naturalnej n liczba dwadzieścia n kwadrat plus trzydzieści n plus siedem przy dzieleniu przez pięć daje resztę dwa. No to przepiszemy tą liczbę dwadzieścia n kwadrat plus trzydzieści n plus siedem. Zadanie wydaje się trudne, a jest bardzo proste. Przy dzieleniu przez pięć, czyli piątkę wyłączamy przed nawias. Jak zrobimy pięć, to byśmy mieli tak. cztery n kwadrat, bo pięć razy cztery da nam dwadzieścia, dodać trzydzieści, czyli sześć n, bo pięć razy sześć jest trzydzieści. A słuchajcie, z tym zrobimy tak. Tą siódemkę rozpiszemy sobie jako pięć dodać dwa. Z piątki da nam się pięć wyłączyć, czyli tu będzie dodać jeden, bo pięć razy jeden da nam pięć. No a z dwójki już nie wyłączymy, czyli tutaj dodać dwa. I teraz zobaczcie, ta cała liczba jest podzielna przez pięć, a tu zostaje reszta dwa. To jest nasza reszta dwa. I w ten sposób wystarczy zapisać. Już widzimy, że ta liczba przy dzieleniu przez pięć daje resztę dwa. Jeszcze raz, żebyście to widzieli. pięć razy cztery daje nam dwadzieścia n kwadrat, oczywiście pięć razy sześć trzydzieści i n i pięć razy jeden to jest pięć i tutaj dodać dwa. W ten sposób tą siódemkę rozpisałam jako pięć plus dwa.